Cześć, witam Was już w kolejnym odcinku, w którym kontynuujemy sobie budowę Ursusa C trzysta trzydzieści w, w skali jeden do ośmiu, do którego jeszcze będziemy mieli w przyszłości przyczepę, choć na razie właśnie w dotychczasowych numerach, numerach nie ukazała się jeszcze żadna część tej o takowej przyczepy, więc na razie składamy samego Ursusa od DeAgostini w skali jeden do ośmiu. Tutaj już pierwszy prezent, czyli segregator na nasze gazetki, co fajne. Już to miałem również taki w przypadku kultowych ciężarówek P R L-u. Nie musimy dziurawić, tylko mamy na takie wciski, na takie specjalne zaczepy, dzięki czemu nie musimy dziurawić naszych ga-, nas-, naszych gazetek. Się przejęzyczyłem. Tak. No właśnie. Kolejne numery. Rozpoczynamy składanie silnika oraz mamy felgę, e, drugą, przednią, bo na razie, e, mamy tylko jedną, jak było widać, ale już będziemy mieli dzisiaj drugą, będzie mógł on w miarę stabilnie stać. No i rozpoczynamy tutaj właśnie, jak wspominałem, budowę bloku silnika. Mamy pierwszy element oraz tutaj kolejne jakieś pokrywy rozrządów. To wygląda w ten sposób. Tu mamy numer dziesiąty, więc zobaczmy co będzie kolejno. Elementy jakieś wiatraka, koło pasowe, wentylatory, rurki. No, w końcu to ma być sto dwadzieścia numerów, więc coś tutaj trzeba będzie, e, tutaj poskładać. Będzie dużo tego składania na pewno. E, zapraszam Was do opisu. Jeszcze tylko, żeby zobaczyć, co tam macie, e, co przygotowaliśmy. To Wam w zasadzie przygotowało wydawnictwo dla Was. Ym, dlatego zapraszam Was do opisu, do sprawdzenia linku. I my już sobie zaczniemy budowę od bodajże numeru siódmego, od, e, ostatniego, e, czy od no, najstarszego de facto, czyli opona felga, potem numer ósmy, e, obręcz tej felgi.
You've got the love. I'll do my best for you, baby. Do my best for you, baby. You've got the love I need. You've got the love. You've got the love. Long as you say that you need me. Say that you need me. My love is guaranteed. I love you so now. And I wanna keep your love. Won't let you go now. You mean the world to me, yeah. Trust in me, baby. I'll never let you down. Oh, no. I'll do my best for you, baby. I'll do my best. You got the love I need. You've got the love. Long as you say that you need me. Say that you need me. My love is guaranteed. My love is guaranteed. I'll do my best for you, baby. I'll do my best. Show you a love so true. I'll show you love. Long as you say you'll never leave me.
A więc tak po zakończeniu składania prezentują nam się kolejne cztery numery. Mamy tutaj już właśnie początek bloku silnika, pompy tutaj wody, paski. Tutaj jest to też właśnie jakiś filtr. Całkiem fajnie, zwłaszcza że ta główna część jest metalowa, przez co jest to w, nawet w pewien sposób ciężkie, co jest, co za tym, no, co za tym idzie, jest dosyć też ważnym aspektem, jeśli chodzi o tak duży model. No i tutaj mamy drugie koło, więc już nam stoi elegancko nasz przód.
Całkiem sporych rozmiarów to będzie naprawdę model, jak widać. Możemy sobie wyobrażać już. A na razie w dzisiejszym odcinku będzie to wszystko. Omówiliśmy sobie co trzeba, złożyliśmy co trzeba, więc możemy się pożegnać. Zapraszam Was tylko do opisu filmu, a na dzisiaj to wszystko. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.
My love is guaranteed. I'll do my best. I'll do my best for you, baby. Show you a love so true. Long as you say you'll never leave me, I'll do my best for you. Yes, I will. Boy, your love is such a treasure, and you really give me pleasure.